O, może bez butów. Witam Państwa po dłuższej przerwie. Z tej strony Damian Chen i kanał Czas na Chiny. Trochę na tym kanale mnie nie było. Dzisiaj dość nieśmiało wziąłem do ręki kamerę. Troszeczkę tak na spontanie, bez gimbala, bez dodatkowego mikrofonu. A to dlatego, że ten film jest zupełnie nieplanowany. Mało tego, nawet nie wiem, gdzie jest mój sprzęt. Jesteśmy w Chorwie i dzisiaj rano wyjeżdżamy do Wenecji. Już wczoraj wieczorem spakowaliśmy się i nie mam pojęcia, gdzie wszystko leży. <laughs> Wielu z Państwa pewnie już zakładało, zresztą też tak pisaliście w komentarzach, że moje kanały się skończyły, że moja historia z YouTube się skończyła. Absolutnie nie. Myślę, że już w tym miesiącu pojawią się nowe filmy na tym kanale, jak i również na kanale Chińskie Autocentrum. Nagrywam trochę na spontanie, bez przygotowanego sprzętu, bez gimbala, który tutaj by poprawił stabilizację, bez odpowiedniego dźwięku. Widzicie, nie ma niestety mikrofonu, a to dlatego, że jest ten film rzeczywiście na spontanie, bez przygotowania, bez planowania. Jesteśmy obecnie w Chorwacji z rodziną. Jest godzina 7 rano i myślę, że za jakieś 2 godziny, 3 godzinki wyjeżdżamy w kierunku Włoch. Pierwsza nasza przygoda z Wenecją. O tej Wenecji słyszałem różne historie. Niektórzy absolutnie nie polecają, inni zdecydowanie zachęcają, aby odwiedzić to miejsce na ziemi. Wpadnę i sam ocenię. Z czego wynikał zastój na kanale? Myślę, że część z Państwa się domyśla. Słuchajcie, na początku marca tego roku, to był który? To był chyba 4 marzec. Przyleciałem z moim synem do Polski, aby się młody nauczył języka polskiego. To znaczy on znał język polski, dlatego że od pierwszego dnia jego życia mówię do niego tylko i wyłącznie po polsku, ale z racji tego, że mieszkamy w Chinach, to jednak zdominował u niego język chiński, to znaczy odpowiadał mi, mówił przede wszystkim w języku chińskim. I to niestety doprowadziło do tego, że przez wiele miesięcy byłem samotnym ojcem. Moja żona nie mogła przylecieć do Polski na tak długo i oznaczało to również długie rozstanie matki z synem, co było dla niej bardzo trudne, ale nie było wyjścia. Uznaliśmy, że bez względu na to, jak ona się z tym czuje, są w życiu ważne i ważniejsze sprawy. Wiecie, o co chodzi? On jest Polakiem i zależy mi na tym, aby znał język polski, aby mógł komunikować się z rodziną.
Od tego pewnie, od jego umiejętności językowych też zależy, jaki kontakt z tą rodziną z Polski będzie w przyszłości utrzymywał. Myślę, że zawodowo też w przyszłości pozwoli mu, da mu większe perspektywy znajomość języka polskiego. A poza tym jest teraz już powoli kończy ten okres, w którym człowiek przyswaja z najmniejszym wysiłkiem języki obce, czyli tak do 6-7 roku życia. Również niedługo zacznie się podstawówka. Ten okres edukacji on na pewno spędzi w Chinach, a zatem przez najbliższe kilka lat przylot do Polski będzie możliwy tylko na parę tygodni w roku na wakacje. Wylot do Polski na tak długo nawet dla mnie nie był wcale wygodnym doświadczeniem. Był to przyjemny i ciekawy okres. Dawno mnie nie było w Polsce tak długo. Ale słuchajcie, codziennie od godziny 5 do 12, od 5 rano do godziny 12 pracowałem, aby dogonić chińską strefę czasową. W międzyczasie trzeba było obudzić syna, przygotować do przedszkola, wysłać go do tego przedszkola, zadbać o różne sprawy domowe. Tak około godziny 15:30 kończył się mój czas wolny, ponieważ musiałem wsiadać do auta i jechać po syna do przedszkola. Także tak przy okazji zauważyłem, doświadczyłem na własnej skórze, jak to jest być samotnym rodzicem z tak młodym dzieckiem. Wiadomo, że gdyby był on w wieku nastoletnim, to pewnie to inaczej wszystko wyglądało. A tak to siedziałem w tej Polsce przez kilka miesięcy i nie za bardzo był czas, aby wyskoczyć z starymi ziomeczkami na miasto, no bo co, zabiorę z sobą <laughs> pięciolatka. Dzieciak musiał iść wcześniej spać, aby później wstać do tego przedszkola. No, łatwo nie było. Na wszystko po prostu zabrakło czasu. Był problem z pracą i oczywiście był również problem z YouTube'em. W międzyczasie wyremontowałem również nasze mieszkanie w Łodzi. Zrobiłem taki kompletny remont. Może tak za bardzo się nie przykładałem, jak to było w Chinach, dlatego że w Chinach mieszkamy na stałe, a to mieszkanie w Łodzi to tylko jest taka nasza miejscówka, gdy przylatujemy do Polski, do rodzinnego miasta. Starałem się, aby to było jak najmniej czasochłonne, ale rany boskie, mając na uwadze, jak ten rynek deweloperski, wykończeniowy wygląda teraz w Polsce, to wszystko strasznie się ciągnęło. Mimo wszelkich trudności uważam, że ten okres był dla nas bardzo wartościowy. Był to okres szalenie cenny dla mojego syna, pełny Niezwykłych nowych doświadczeń. Pierwszy raz Henio spędził swoje urodziny w Polsce. Zaprosiliśmy tam najbliższą rodzinę z okolicy. Doświadczył po raz pierwszy taką prawdziwą Wielkanoc z koszyczkiem, z śmigusem dyngusem. No oczywiście, ponieważ było to parę miesięcy, to też udało nam się zagościć na paru przyjęciach rodzinnych. Pierwszy raz miał okazję spędzić tak dużo czasu ze swoimi dziadkami, także zbliżył się do swoich dziadków, do rodziny mojej siostry. Dzięki temu wyjazdowi spędził również nieco czasu ze swoimi pradziadkami. Mam nadzieję, że będzie to pamiętał mimo wczesnego, młodego wieku, po których zresztą dostał swoje imię. Mowa tutaj o babci Heni, jest dziadziuś Henio. Niestety okazało się tragicznie, że były to ostatnie chwile, a być może i dlatego też właśnie tak bardzo ważne było to, okazał się ten przyjazd. Tragicznie okazało się, że były to ostatnie chwile z jedną chyba z najbliższych osób memu sercu, z jego prababcią, babcią Henią. Już słoneczko zaczyna mocno dawać. Słuchajcie, zastanawiałem się, czy przywołać ten temat. Nie chciałbym, aby ktoś po prostu z moich najbliższych posądził mnie, że wykorzystuję śmierć babci do kontentu na YouTube. Ale prawda jest taka, że ona prawdopodobnie by się teraz uśmiechnęła i się ucieszyła, widząc ten film. Dlatego, że była moją taką najwierniejszą widzką tego kanału. Do tego stopnia, że nawet moja siostra cioteczna zdecydowała się wspomnieć na ten temat na mowie pożegnalnej w kościele. Oglądała wszystkie moje filmy, nawet czasami po wielokroć. Czytała komentarze. Wiadomo, troszeczkę chyba za bardzo brała je do siebie. Cieszyła się, gdy były one bardzo pozytywne. Smuciła się, gdy wylewał się hejt. Ciężko się tutaj idzie, <clears throat> ponieważ wybrałem się na bosaka, akurat są małe kamyczki, które wbijają się w nogę. Może spróbuję po wodzie. Tutaj jest troszeczkę piasku, ale i też są kamienie. No cóż, no Morze Adriatyckie. Także proszę Państwa, prawda jest taka, że ja założyłem ten kanał z dwóch powodów. Założyłem go kilka lat temu, aby wyprostować zakrzywiony, niesłusznie zakrzywiony obraz Chin, ale i również po to, aby za pomocą tej kamery przybliżyć się nieco do rodziny, która została po drugiej stronie świata. Wracając jeszcze na chwilę do babci, no była ona zdecydowanie <laughs> takim najwierniejszym widzem tego kanału. Napędzała nieco moją oglądalność, rozmawiając z rodziną, pytając się, czy oglądaliście najnowszy odcinek Damiana, opowiadając im o tym, co w tym odcinku się wydarzyło. Troszeczkę denerwowała się, gdy czytała komentarze pod filmami, w których wylewał się hejt. Próbowała mnie nawet cenzurować nieco, gdy poruszałem tematy lekko polityczne. Nigdy się jej nie słuchałem. <laughs> Nie, mówię, nie cenzuruj mnie, będę nagrywał o czym mam ochotę, nagrywam o tym, co właśnie w danym momencie leży na wątrobie, co uważam, że jest również ciekawe dla widzów. Nie będę nagrywał jakoś tak bardzo pod publikę. Po prostu niech ten kanał rozwija się swoim własnym życiem. To nie jest produkt komercyjny. A zresztą, proszę Państwa, ten, no nazwijmy to trend, widzę również wśród moich niektórych stałych widzów, których znam osobiście i którzy doświadczyli Chiny, mieszkali tutaj, czy też przyjechali na jakiś czas na urlop. I oni też przeżywają te takie negatywne komentarze, denerwując się, co tam ludzie wypisują pod filmami. Słuchajcie, nie należy tego brać do siebie. Ja uważam, że widzowie mają prawo nie zgodzić się ze mną, mają prawo mieć odmienną opinię, nawet jeżeli po prostu błądzą. Świat nie jest idealny i jeżeli YouTuber nie potrafi pogodzić się z tym, że nie zawsze jest pięknie i kolorowo pod filmami, to po prostu się do tego nie nadaje. Należy się zdystansować i nie wiem, ja po prostu chyba nigdy, może z raz czy dwa razy, troszeczkę mi tutaj żyłka skoczyła i wtedy nagrałem dodatkowy materiał, jakoś poprawiający, czy też może jeszcze bardziej dobitnie pokazujący, że moja racja jest największa. <laughs> Ale tak to zdecydowanie w większości bardziej chyba niektórzy moi wierni widzowie przeżywają to niż ja. Ja po prostu przeczytam, odnotuję i życie się toczy dalej. Nie przeżywam tego, że gdzieś tam jakaś krytyka się pojawia, że ktoś jest z czegoś tam niezadowolony. No i co z tego? Chyba teraz nie będzie mnie za dobrze widać, dlatego że słońce mam z tyłu. Musiałbym w ten sposób po prostu przez cały czas iść. Ale niestety kierunek jest ten. Słuchajcie, gdy moja żona pod koniec lipca przyleciała do Polski, już drugiego dnia niestety odeszła nasza babcia Henia. Chwilę później mamusia mojego przyjaciela. Także małżonka miała takie dość, nazwijmy to, nietypowe doświadczenie z Europy, z Polski, ponieważ ceremonia pożegnalna w Chinach i w Polsce znacznie się od siebie różnią.
A poza tym ona wcześniej doświadczyła tylko jeden pogrzeb, dlatego że przynajmniej w jej regionie, wiecie, Chiny się różnią od siebie tradycją, mają różną tradycję, różne zwyczaje w zależności od regionu. I przynajmniej w jej regionie w Hubei nie zaprasza się osoby młodsze, nie zaprasza się dzieci na pogrzeb. Dlatego ona doświadczyła w tym roku dopiero swój pierwszy pogrzeb w Chinach. Odeszła dla odmiany niestety jej chińska babcia. Słuchajcie, nasza polska babcia dożyła 87 lat. Oczywiście, że mogłaby sobie troszeczkę jeszcze pożyć. Każdy ma nadzieję na te chociaż 100 lat, a później, że może się nawet nieco przeciągnie to nasze życie. Lekarze tutaj chińskiego świata politycznego, medycy planują, aby chińscy politycy, aby ich przedłużyć ich życie do 150 lat. Podobno są takie technologicznie możliwości. Słuchajcie, pobyt w Polsce był dla nas bardzo wartościowy. Syn dobrze opanował język polski. Mówi, może nie płynnie, ale mówi spokojnie już teraz po polsku. Oczywiście, że nie dogoni on tym poziomem językowym swoich rówieśników, którzy wychowali się w Polsce, ale ten plan po prostu został zrealizowany i to się nam udało. Bardzo się z tego cieszę. Na początku wręcz był taki okres, że on zapomniał język chiński. Rozmawiał przez telefon ze swoimi dziadkami z Chin, ze swoją mamą i cały czas dominował język polski. Oni nie rozumieli, co on mówił. Gdy małżonka przyleciała pod koniec lipca, to po jakimś tygodniu nagle ten język chiński do niego wrócił i teraz już idealnie po prostu przełącza się pomiędzy polskim a chińskim w zależności z kim rozmawia. Nie miesza już tych języków. Także naprawdę jestem zadowolony. Dumny ojciec. <laughs> A poza językiem oczywiście te więzi rodzinne, które dla nas są również bardzo ważne. Raz nawet syn spędził 2 tygodnie z rodziną mojej siostry i ze swoją babcią i z dziadkiem. Przede wszystkim myślę, że moja mama wtedy i moja siostra przez te 2 tygodnie, kiedy musiałem wyjechać do Arabii Saudyjskiej, Wzięli, że tak powiem, na swoje barki, pod swoją opiekę Henia. I tak trochę z przypadku myślę, że te 2 tygodnie bardzo dużo mu dały. Zbliżył się do dzieci mojej siostry. Dzieciaki po prostu się kochają, uwielbiają spędzać z sobą czas. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało później w przyszłości. Zatem ogromne podziękowania należą się mojej siostrze Agacie. Ona często, często mnie tutaj wspierała w tym czasie w Polsce. Równie mocne podziękowania wysyłam w kierunku mojej mamy, która kiedyś pojawiła się na kanale i która również czynnie wspierała mnie tutaj w tym okresie, kiedy byłem samotnym ojcem. Głównie dzięki tym paniom udało mi się coś czasami temu samotnemu ojcu załatwić w Polsce. W tym miejscu, proszę Państwa, myślę, że zakończymy już dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, tęsknię za Chinami, ale myślę, że będzie mi również bardzo brakować Polski. I na sam koniec chciałbym dodać jeszcze takie dwa słowa, którymi podzieliła się ze mną Izabela, która gościła zresztą 2 razy chyba na łamach tego kanału. Powiedziała takie, że mawia się, że człowieka dzieciństwo trwa tak długo, jak jest z nami babcia. Także babciu Heniu, dziękuję Ci za 40 lat wspaniałego dzieciństwa. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zajdzień.